Lewicy, na której gościmy również przedstawiciela Miasto jest Nasze, Ruchów Miejskich. Jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć Państwu o składanej przez nas ustawie. To ustawa przygotowana przez Klub Lewicy i Miasto jest Nasze. Ustawa o podatku, ustawa antyfliperska. Ustawa, która ma doprowadzić do uregulowania i opanowania cen mieszkań w dużych miastach. To ustawa, która pomoże na rynku mieszkaniowym w Warszawie, na której prezydentkę mam zaszczyt kandydować, ale wesprze też mieszkańców innych miast, Poznania, Wrocławia czy Krakowa. Bo dzisiaj ceny w dużych miastach oszalały. Tylko w Warszawie dobijają do 18 tysięcy złotych za metr kwadratowy i czas najwyższy coś z tym zrobić. Odpowiedzią nie są dopłaty do kredytów, ale lepsza regulacja rynku mieszkaniowego. Na pewno większość z Was ma to doświadczenie. Otwieracie skrzynkę pocztową, a z niej wysypują się ulotki typu Marta i Grzesiek kupią mieszkanie za gotówkę w tej okolicy. Tylko że żadna Marta i żaden Grzesiek tej ulotki nie napisali. Robią to firmy, spółki fliperskie, które masowo skupują mieszkania. Jest to coraz większy problem. Takie mieszkania są kupowane przez jedną spółkę fliperską, odsprzedawane za pół roku kolejnej, która sprzedaje je za 3 miesiące kolejnej. Efektem są puste mieszkania, których ceny rosną, a jakość maleje. A w efekcie młodzi ludzie, prawdziwi Marty, prawdziwe małżeństwa, prawdziwa Marta i Grzesiek tracą szansę na dach nad głową, tracą szansę na mieszkanie, tracą szansę na bezpieczny byt. Jesteśmy tutaj i składamy tę ustawę w imieniu właśnie tych rodzin. Rodzin średnio zamożnych, rodzin z klasy średniej, które dzisiaj muszą mieć 1 000 000 złotych, żeby móc sobie kupić mieszkanie wielkości 50 metrów kwadratowych na start. My mówimy jasno, stoimy zawsze po ich stronie. Czas najwyższy uregulować rynek, czas najwyższy ukrócić zjawisko flippingu i dzięki temu zadbać o to, żeby ceny mieszkań zaczęły wreszcie spadać i w Warszawie, i w innych dużych miastach.
Szanowni Państwo, tak jak powiedziała pani marszałkini, ta sprawa jest niezwykle ważna, ponieważ dotyczy milionów Polek i Polaków. To jest jeden z największych problemów współczesnej Polski, dostęp do mieszkania. Mieszkania, które dzisiaj na rynku niestety dla większości, szczególnie młodych ludzi, jest niedostępne i dlatego podczas kampanii wyborczej, tej samorządowej, tak jak zawsze Lewica podkreśla, kwestie związane z prawem do mieszkania. Pani marszałkini Biejat jako nasza kandydatka na prezydentkę Warszawy przedstawia realne rozwiązania dla samorządu, realne rozwiązania dla stolicy Polski. Ale my jako klub Lewicy, jako parlamentarzyści i parlamentarzystki mamy także realne rozwiązania legislacyjne, rozwiązania, które na szczeblu ogólnopolskim powinny zostać przyjęte, żeby takim sytuacjom związanym ze spekulacją, szczególnie jeśli chodzi o duże, duże fundusze inwestycyjne, żeby temu po prostu najnormalniej w świecie zapobiec, chroniąc obywateli, chroniąc państwa przed tym, żeby spekulanci nie wykorzystywali waszej trudnej sytuacji, często kredytowej, trudnej sytuacji z dostępem do mieszkania. Temu chcę przeciwdziałać między innymi przez tę ustawę Lewica. Ten problem niestety, szanowni państwo, jest w całej Europie. Żadne miasto, żadna stolica w Europie nie jest wolna od spekulantów, od funduszy inwestycyjnych, które na potęgę skupują mieszkania za pomocą właśnie tej metody fliperskiej, wykorzystując luki prawne, wykorzystując brak rozwiązań systemowych. Na szczęście, szanowni państwo, w wielu miastach Europy lewica i ruchy miejskie, którym zależy na tym, żeby uregulować ten rynek, wychodziły z inicjatywami. Tak jest na przykład w Paryżu, gdzie pani burmistrzyni Hidalgo wprowadziła opodatkowanie tego typu transakcji. Tak jest w Niemczech, gdzie za utrzymywanie pustostanów płaci się po prostu kary. Tak jest w Portugalii, gdzie samorządy zmuszają właścicieli, wielkich właścicieli typu fundusze spekulacyjne, inwestycyjne do tego, żeby te mieszkania dawać na wynajem dla mieszkańców. I tak musi być też w Polsce. Więc na poziomie europejskim my jako Lewica wprowadzamy takie rozwiązania, a na poziomie polskim dzisiaj wychodzimy z taką inicjatywą także po doświadczeniach związanych z tą kampanią, z kampanią prezydencką tutaj w Warszawie, w wielu miastach, gdzie pani marszałkini Biejat, ruchy miejskie wielokrotnie nam jako parlamentarzystom, jako politykom ogólnopolskim czy europejskim wskazywali na te problemy. Reagujemy natychmiast. Lewica dzisiaj składa ten projekt ustawy i mam nadzieję, apeluję do pana marszałka Hołowni o szybkie procedowanie, tak żeby chronić polskie rodziny, tak żeby zapewnić, że ludzie, którzy naprawdę potrzebują mieszkania, nie będą zakładnikami funduszy inwestycyjnych wielkich, które spekulują, flipują, wykorzystują tą trudną sytuację.
Proszę Państwa, eurodeputowany Robert Biedroń nawiązywał tutaj do kampanii warszawskiej, podczas gdy inni kandydaci w tej kampanii mówią, że Warszawa to musi być dobre miejsce dla inwestorów. My mówimy jasno. Kandydatka nasza na prezydentkę Magdalena Biejat mówi jasno. Warszawa ma być miejscem dla ludzi. I ten projekt ustawy, który dzisiaj złożymy jako klub Lewicy, Stosuje prosty mechanizm. Mechanizm zniechęcenia fliperów do tego procederu, który opisywała na początku marszałkini Magdalena Biejat. Ta ustawa ma ograniczyć to zjawisko i ma pomóc w przeciwdziałaniu tam, gdzie na mieszkaniach się spekuluje, gdzie zawyża się sztucznie ich ceny. Trzeba skończyć z tą spekulacją, bo proszę Państwa, taka spekulacja w innych obszarach, mniej newralgicznych, jest dzisiaj zakazana. Jeśli na przykład chciałabym kupić 10 biletów na wakacyjną trasę Taylor Swift i potem w dniu koncertu sprzedać je drożej, to mogłabym zostać ukarana grzywną, a nawet mogłabym być aresztowana. I w tym samym czasie spekulowanie cenami mieszkań jest w świetle prawa legalne. I my uważamy, że właśnie dlatego to prawo trzeba zmienić. Sięgamy tutaj po narzędzie, jakim jest podatek od czynności cywilnoprawnych. Dzisiaj stawka tego podatku wynosi 2%. My wprowadzamy tą ustawą, którą złożymy, dodatkowe stawki tam, gdzie transakcje na mieszkaniach mają właśnie charakter spekulacyjny. Czyli po pierwsze, jeżeli mieszkanie jest kupowane i odsprzedawane znowu w krótkim czasie, to wprowadzamy wyższe stawki tego podatku. Jeśli ono jest odsprzedawane w ciągu roku, to to będzie 10%, w ciągu 2 lat 6%, w ciągu 3 lat 4%. W ten sposób mieszkania, które podlegają takiej spekulacji, staną się droższe i po prostu mniej atrakcyjne na rynku, a to zniechęci fliperów do tego rodzaju działalności. I jeszcze druga rzecz. Opodatkowujemy dodatkowo samych fliperów, czyli osoba, która kupi w ciągu 5 lat więcej niż 2 mieszkania, będzie płaciła wyższe stawki podatku. I proszę Państwa, to są rozwiązania kluczowe, bardzo potrzebne w dobie kryzysu mieszkaniowego. To są rozwiązania, które nie mają żadnych kosztów dla państwa. A to są rozwiązania, które właśnie mają zniechęcić ludzi, którzy zarabiają na spekulowaniu mieszkaniami. I my ją będziemy wprowadzać spokojnie, jeśli uda się do niej na co przekonać większość parlamentarną, na co mam ogromną nadzieję. Wtedy ustawa, jeżeli zostałaby przegłosowana, wchodzi od przyszłego roku, żeby te osoby, które dzisiaj zarabiają w taki sposób, miały czas się przestawić, na nową działalność. I podkreślam, my tych ludzi nie będziemy karać, będziemy ich po prostu zniechęcać do tego, żeby zarabiali na takim podstawowym dobru, jakim jest mieszkanie, mieszkanie, których dzisiaj brakuje na rynku, i żeby po prostu zaczęli zarabiać na czymś innym, a skorzystają na tym Polki i Polacy.
Szanowni Państwo, dzisiaj doświadczenie wielu mieszkanek i mieszkańców Warszawy, ale też innych dużych miast w Polsce z szukaniem mieszkania wygląda w ten sposób. Młodzi ludzie znajdują ciekawą ofertę, podliczają swoją zdolność kredytową, to jest wielka decyzja w ich życiu, po czym okazuje się, że po chwili ta oferta zostaje im sprzątnięta sprzed nosa przez flipera, który przychodzi z gotówką i natychmiast wykupuje takie mieszkanie. Szacuje się, że w Warszawie już nawet połowa mieszkań, które są kupowane dzisiaj na wolnym rynku, jest kupowana właśnie na cele inwestycyjne. Na tak dzikim rynku, na tak nieuregulowanym rynku młody człowiek naprawdę nie ma szans na znalezienie sobie lokum i na zapewnienie po prostu bytu sobie <clears throat> czy swojej rodzinie. To są prośby, z którymi do nas zgłaszają się niemal codziennie mieszkanki i mieszkańcy Warszawy. Jak mamy z tym sobie poradzić? Jak mamy wygrać z fliperami, którzy skupują mieszkania, wyjmując nagle z kieszeni 1 000 000 złotych? I nasza odpowiedź jest prosta. Potrzebne są rozwiązania systemowe. Tylko polscy parlamentarzyści i parlamentarzystki mogą pomóc młodym ludziom w dużych miastach w Polsce w poradzeniu sobie z tą sytuacją, w tym, żeby wreszcie te mieszkania zaczęły być dla nich dostępne i żeby ceny przestały rosnąć, bo fliperzy podbijają też ceny mieszkań przez ich skupowanie w masowy sposób. Bardzo dziękujemy pani marszałkini Magdalenie Biejat, też naszej kandydatce na prezydentkę Warszawy, za podjęcie tej inicjatywy i dziękujemy klubowi Lewicy za to, że zechciał współpracować z nami przy projekcie tej ustawy i że składa dzisiaj tą ustawę i wierzymy bardzo w to, że parlamentarzyści i parlamentarzystki wszystkich opcji staną po stronie zwykłych mieszkanek i mieszkańców polskich miast, którzy potrzebują wsparcia w trudnej sytuacji mieszkaniowej, jaką mamy dzisiaj na rynku. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania do nas? Jeśli nie ma, to dziękujemy bardzo. Indywidualnie.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Tak, dzień dobry.
Poprosić na krótką wypowiedź?
Tak, tak, jasne.
Gdzie pani?